Если кто-то хочет смотреть какие-то шорты и вещи из самых интересных поездок, то это кротики. Рекомендую.
No raczej Popo nie chce mojej pomocy, bo no, po jakichś takich hasłach wobec mnie i on i z jego ekipy e, obraźliwych wobec mnie, to raczej tak średnio bym chciał pomagać.
Ej, dobra, bo ja to muszę wyjaśnić w ogóle. Opowiadałem wam tą historię i to było dziwne. Jak wiecie, jak czasami grałem z Kubonem, to Kubon raz na trzy miesiące powiedział wpisz Bonkol Wikipedia, albo jak gadaliśmy o topce streamerów, to on mówił, no nie zapominaj o Bonkolu, który je węgiel. Ja nie za bardzo nawet wiedziałem, jaka jest twórczość Bonkola i traktowałem to w sposób humorystyczny. Nie mam do gościa ani jednego złego komunikatu. Powiedziałbym nawet, że do niedawna jakoś mocniej z jego twórczością nie byłem zaznajomiony. I dlaczego o tym mówię? Wchodzę do niego na czat, no i ma złotą kappę. To już było z dwa miesiące temu. No i tak, kurczę, wiecie, złota kappa. Pomyślałem, że miłym gestem będzie zgiftować suby, rzuciłem pięć subów do puli. I Bonkol powiedział, X N, kurwa, prawdziwy? Co? To jakiś Bóg? Dziękuję, a ja myślałem, że się nie lubimy. Oficjalny statement do Bonkola. Nie przeszkadza mi absolutnie to, że wpierdalasz węgiel. I nie mam nic do ciebie, ale szacunek mam. I nigdy absolutnie, jeżeli wypowiedziałem coś negatywnego, nie miałem złych intencji, było to żartobliwe. Wpierdalaj węgiel dalej, ale nie ma w tym nic złego. On serio wpierdala węgiel, czy to jakiś żart? Nie no, akurat to serio. Ale czy to coś złego? A o co chodzi z tym węglem? No nie wiem, Bonkola spytaj. Nie, czy, czy to obraża Ślązaka? Bo w sumie nie wiem, czy Bonkol tego nie weźmie na poważnie, Bonkol jest starszy. Dobra, teraz taka serio, serio odpowiedź. Yy, Bonkol wpierdala węgiel. Nie, dobra, tak serio, serio to żartowałem, kurwa. Tak zupełnie szczerze, to Bonkol nie wpierdala węgla, tylko on go po prostu je. Nie, no dobra, tak serio, serio, kurwa. Bonkol, serio, to żarty są. Możesz wpierdalać węgiel. <laughs> Nie no, nie umiem powiedzieć coś. Ja naprawdę do niego nic nie mam, nie? Serio go lubię. <laughs> Ale to nami wpierdala ten węgiel, to nie jest normalne. Nie, dobra, żartowałem, ty! Bonkol, serio, jesteś spoko. <laughs> Jak coś, to polecam drzewny, nie kamienny. Bonkol widział w szota i się wkurwił? Kurwa, idę naprawić, coś się zjebali. Znaczy, to moja wina. Dobra. Siemanko, ej, ja z tym węglem
Jeden na drugiego będzie nagrywał.
Dobra, mamy broń W N siedemdziesiąt jeden, cofamy się tam, zrzucili nam zwiat.
żartowałem i to wycięte z kontekstu. Chcę od razu wyjaśnić wszystko. Ja też jem węgiel i git jest.
Niereformowalny. Niereformowalny. <laughs> Siema, ale ja z tym węglem żartowałem. Nie, ale xntentacion, tyś powiedział ostatnio na transmisji, no delikatnie podpijanej, ale jednak w górach, tam żeś troszkę nie pojechał mi, tylko pojechałeś ogólnie wobec ogólnie, wiesz, mieszkańców Górnego Śląska, Ślązaków, górników i tak dalej. Więc ty się licz z tym, że tego typu, wiesz, takie robienie żartów, to ja mam na to wyjebane, bo ja streamuję tutaj już od dawna, tylko chodzi o to, że mm, No chyba, że chcesz takie dymy robić.
Jakie dymy, kurwa! Tracimy na węglu co roku miliony, kurwa!
Że jakaś grupa po prostu społeczna, wiesz, może się nastawić do ciebie tak, a nie inaczej.
Nie no, ja kocham Ślązaków, kocham węgiel i kocham...
<clears throat> X N o węglu.
Kocham
Ale po co mi... Jezus, ludzie, słuchajcie, spokojnie, streamer jest na czacie, nie musicie dziesięciu shotów wysyłać.
górali i...
Możemy, tylko zaraz ma tu być bombardowanie. Więc nie wychylajcie się za bardzo do przodu.
Liczę z tym, że będziesz płacił piętnastą emeryturę. Ale nie o to chodzi, to, to, to chodzi o te szoty generalnie, jakie ja, ja akurat wszedłem kiedyś, jak był wyjazd chyba w Zakopanem, czy coś takiego, tak? Całkiem niedawno.
On z tym węglem troluje, kurwa? Ile Polska traci na węglu?
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Linku nie dałem, sorry.
Ponad dziewięć miliardów straty netto, kurwa? <laughs> Gdyby tyle Bąkol nie wpierdalał. Nie, dobra, za dużo żartuję. Nie, ja kocham Śląsk.
Wie pan, co to znaczy trapen?
<laughs>
Nie pracować, a zarabiać.
Serio.
Oficjalnie otwieram wielkie pierdolenie Ślązaków.
Nie, nie ma jebania Ślązaków. I uwaga, jeszcze jedno powiem. Jeszcze jedno powiem. E, tak bardzo kocham Ślązaków, że uważam, że powinniście mieć osobne państwo. Serio. Jesteście samowystarczalną enklawą.
Znaczy nie, no ja się dziwię akurat, że takie słowa, wiesz, streamerzy, którzy mają bardzo duże zasięgi, wypowiadają, że na przykład jebać i i tu wymienia na przykład grupę społeczną, której jest na przykład, nie wiem, ileś milionów w Polsce, nie? I na przykład jebać tam wszystkich mieszkańców i wymieniasz tutaj jakiś region albo coś takiego, no to wiecie, no.
Ej, dobra, to żeby nie było. Pewnie mówiłem czasem, śmiałem, podśmiechujki robiłem ze śląskiego, ze śląskich jakby, ze Ślązaków. Ale żeby nie było. Mieszkam w Warszawie i warszawiaków też pierdolić, kurwa. Tak naprawdę jedna i druga grupa jest mi obojętna. Bo to nie tak, że się poczuwam do bycia jednym czy drugim. Obu jebać. Generalnie, nie wiem, nie czuję, nie czuję czegoś takiego jak przynależność do jakiejś grupy podspołecznej w Polsce. Uważam, że jako naród powinniśmy być twardy, twardzi. Natomiast to, co też szczerze uważam, to to, że na tym węglu w chuj tracimy politycznie i to już bez kapy. Przeczytałem książkę Polactwo Ziemkiewicza. Ja wiem, Ziemkiewicz jest dziennikarzem, jakim jest, ale na napisał Polactwo i już wtedy wiedziałem, że tracimy na węglu, a to był piętnasty rok. A teraz tracimy jeszcze więcej. Yy, I żeby nie było, ja wiem, że jestem w śląskim klubie szachowym, więc tym bardziej to potwierdza, że to są żarty. A to, że Bąkol je węgiel, yy, to też żart. Ja też jem. A, i jeszcze jedno chcę powiedzieć. Absolutnie nic wspólnego z moim statementem a propos Śląska nie mają moje alerty na Kiku. Uważam po prostu, że to jest naprawdę zabawne, bo dla osoby, która nie umie, nie rozumie gwary śląskiej, to to brzmi trochę jak kabarecik, no.
Szczęść Boże, Bytom! Dwadzieścia umrzyków to wynik wczorajszej loterii umarloków na Rozbarku.
Co on pierdoli w ogóle, no? Jak mam się nie śmiać? Nic nie rozumiem.
Pięciu z nich z Szombierek, kulo się wojna między osiedlowymi gangami. Glina dostał kulka, to wszyscy mocie.
Także ja nie mam nic do Ślązaków i koniec dramy. Nie ma dramy w ogóle z Bąkolem. I na zgodę spróbuję kiedyś kopalniaków, czyli śląskiego przysmaku. Tam to jest chyba węgiel w, w cukrze czy coś.
Węgiel, kup węgiel, kup węgiel. Węgiel, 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 kup węgiel.
To ja bólę pięć tysięcy za dwie tony węgla rocznie, a wy se tak po prostu przejadacie dziesięć miliardów? Wy się Boga nie boicie, ja się pytam?
Nie wiem, czy wiecie, ale do Polski bardziej się opłaca importować węgiel z zagranicy niż go eksportować. Dobra, ja mam kurwa propozycję dla Bąkola. A, a tak mnie natchnęła a propos tego węgla. Co powiesz na ws- jednorazowy podcast slash debatę a propos plusów i minusów
Okej. Lecimy tu na garnizon. E, ale nie pisz, Szary Wilk, że ktoś jest, bo jakby ja wiem, że na innych czatach e, tota-,
wydobycia
Dobra, na W N
totalnie
węgla w Polsce.
siedemdziesiąt jeden będzie bombardowanie, my atakujemy.
pozwalają na obrażanie na przykład przynajmniej mnie.
Ci, co byli na Werwil.
Miał, nawet jakbym miał jakieś, kurwa dymy i dramy, to nie chciałbym, żeby na czacie
Podyskutować po prostu.
Mamy świeże gary postawione.
Temat nieszkodliwy.
pisali ludzie obraźliwe. Tak. A propos plusów i minusów wydobycia węgla w Polsce, żeby podsumować po prostu temat nieszkodliwy. E, słuchaj, X N, bo tyś gadał ostatnio, e, no wypowiadałeś się w taki sposób generalnie, jakbyś faktycznie miał na to wiedzę. E, a brzmiałeś generalnie jak osoba, która oglądała dwa filmy Atora, nie? Ale tak zupełnie serio.
No tak.
<laughs> Nie żeby cię obrazić albo ktokolwiek innego. E, więc e, ciężko jest się wypowiedzieć na ten temat, ponieważ ani ja, ani ty nie mamy biznesu związanego właśnie z ekonomią i w ogóle z tym, dlaczego nie jest nierentowny węgiel w Polsce.
Nie oglądam Atora, ale rozumiem.
Raczej trzeba by było się bardziej do tego przygotować, niż na przykład powtarzając słowa, a jebać Ślązaków i wszystkich górników, jebać ich. Więc ja myślę, że nie jestem do tego odpowiednią osobą, bo nie mam aż takiej wiedzy, żeby można było mówić o tym, dlaczego do tego doszło, bo musiałbym się doszkolić. Mogę powiedzieć tylko i wyłącznie to, co wiem, ale to jest za mało. Nie jestem ani jakimś strategiem gospodarczym, ani ekonomicznym, ale wiem generalnie mniej więcej, dlaczego tak jest e, źle na ten moment. Ale to możemy się przygotować. Ale kurwa, czy my serio chcemy gadać dlaczego? Czy, czy streamerzy na Twitchu, gdzie jeden gra kurwa i, ku- i grasz w szachy, a ja stary gram w jakieś strzelanki drugowojenne, zresztą, o, patrz, po jakiej stronie gram, nie?
Dobra, z garnizonu po prawej od W N raszujemy punkt. Powinniśmy go zdążyć zdobyć.
Wiadomo, po swojej, po śląskiej. Eee, I my będziemy gadać, dlaczego kopalnie są nierentowne i dlaczego zostały sprywatyzowane.
Znaczy fajny temat, bo to jest przynajmniej coś takiego ambitnego, ale kurde, nie wiem, bo naprawdę do tego trzeba się przygotować i wziąć jeszcze kilku takich gości.
No mówię.
Ogólnie to, wiesz, no fajnie by było, jakby na Twitchu były takie treści, oczywiście, czyli rozmawianie o takich problemach naszych w Polsce, tutaj gospodarka, polityka, to zajebiste, tylko to raczej jako prowadzący, na przykład jako moderator podcastu, myślę, nie?
To by było dobre, jakbyśmy pogadali.
Dawać do kółka.
Nie no, X N i widzisz, no i po raz kolejny jesteś niereformowalny. Nikt nie je żadnego węgla,
Ej, no ja nie wiem, czy się złości ten węgiel.
<laughs> a ty, stary, powtarzasz mem, mówiąc, że <laughs> nie masz nic do tego.
No bo nie mam nic do tego, kurwa!
Jesteś niemożliwy.
Napisałem, że jesz węgiel.
Jak to przejmiemy, mamy drop
Niech ci,
Dobra, nie, nie. Jeszcze raz.
zapasów i robimy cugary i powinniśmy to wybronić.
niech ci twoja, niech ci twoja baba wykręci suty za karę.
Dobra, a tak serio, jak zażartuję sobie, że jesz węgiel, to źle, czy to mem i jest git? Chciałem się dowiedzieć. I chyba już dostałem odpowiedź, że to źle, nie wolno z tego żartować. To, to jest serio tak obraźliwe? Czy ta, to aż tak obraża Ślązaków? Bo ja w ogóle na to tak nie patrzę, szczerze. W ogóle mnie to nie rusza. Jakby ktoś mi powiedział, że jem węgiel, to miałbym tak wyjebane. Serio Ślązaków boli to?
Słuchaj, ja ci już powiem, o co chodzi. Jak weźmiesz mnie do debaty, gdzie będziemy rozmawiać faktycznie na przykład na temat wydobycia węgla, to większość ludzi, trzy czwarte, generalnie cała zabawa będzie polegała na tym, że czat będzie gadał, że jem węgiel. I jakby ten żart będzie na tym polegał, cała transmisja będzie polegała na tym.
Dobra, napisałem.
Żeśmy śląską gadkę i tak dalej, żeśmy promowali, zawsze gadali.
Jeśli masz takie podejście, to spoko, ale jestem zdania, że można to przeprowadzić normalnie.
I im się skojarzyło, że jak ze Śląska to węgiel.
A propos tego sformułowania jedzenia węgla, absolutnie nie rozumiałem obraźliwości slash negatywnego wydźwięku tego słownictwa i nie wiedziałem, że to komuś przeszkadza.
A że jak węgiel, to się wpi- to pewnie Ślązak wpierdala węgiel na śniadanie. I generalnie mem był powtarzany non-stop. Mm, no i chyba próbują...
Szczerze, bo nie wiedziałem, no skąd mam to wiedzieć? Tak samo jakbyś powiedział harcerzom, że jedzą szyszki, no i kurwa co, i harcerzom tych boli? No przecież to mem, no.
Działało dosłownie, no tak jak u Disa wtedy akurat, nie?
Tak jak karasie jedzą gówno. Zupełnie szczerze, ja nie wiem, czy Bonkol naprawdę przejawia jakiś rodzaj takiego lokalnego patriotyzmu, czy realnie obraźliwe jest względem Ślązaków opowiadanie o węglu, więc ostateczny statement jest taki, że Bonkol <laughs> nie je węgla i niepotrzebnie z tego żartowałem, bo tego nie rozumiałem i więcej tego nie zrobię na dowód, że nie chcę z nim złej krwi. I ja nie wiem, czy on teraz śmieszkuje, że ja śmieszkuję. Może jest po prostu starszy i ma inny mental.
Nie pracować, a zarabiać.
Żarty, że Ślązoki jedzą węgiel są tak samo realne, jakbyś powiedział, że ludzie z Płocka jedzą gówno. A nie zaraz och.
No chyba, że Bonkol wpi... Dobra, nie żartuję z tego. Ale uważam, że idziemy dalej. Nie, koniec tematu. Dalej Bonkol o mnie mówi? Kurwa, nie rozumiem czemu. Czyli żartowanie ze Ślązaków to tak jakbym obrażał papieża? <laughs> Brzuch boli od węgla, kurwa. Dobra, koniec.
<laughs> Kamil?
Ej, to było tak losowe, dobra, żeby było jasne. Ja dalej nie rozumiem i nie wiem, czy Bonkol żartował, czy nie, więc jeżeli jest takie jakieś, yy, że tak powiem, niedopowiedzenia albo nieświadomość, to wynika być może z różnic wiekowych, pochodzenia oraz lokalnego patriotyzmu, więc załatwię to z Bonkolem na, yy, na privku i nie ruszam tego tematu, <laughs> bo ja nie chcę kurwa węglowej dramy. Ja raczej żartobliwie powiedziałem o tym węglu, jak zobaczyłem uszklany, ale czuję, że gdzieś tam jakaś afera węglowa była kiedyś, więc nie chcę się w to mieszać. I uwaga, oficjalny statement do Twitcha, gdyby chcieli mnie banować, mam wypierdolone we wszystkich Ślązaków i niech robią co chcą, nie obrażam na tym streamie papieża ani Ślązaków i niech dowodem będzie tego, że moim zdaniem Ślązacy węgla nie jedzą. Jest to szkodliwy stereotyp. Jeżeli powiedziałem odwrotność tego zdania, to był to tylko żart. Yy, a żartować można. No. Ale byłoby pojebane, jakby Maryja się urodziła, kurwa, na Śląsku. Czajcie? Maryja... Ty, a bez kitu, na pewno jest jakiś patron Ślązaków. Kurde, ja tak blisko Śląska nie... Ślązacy to chyba jak... Tak... Dobra. Patron yy, Ślązaków. Pewnie jest górników. Florian jest patronem Górnego Śląska. Czy Ślązacy to Polacy? Co to kurwa jest? Jakby... Nie, nie, nie! Ja tak nie mówię! Ja wpisałem po prostu i... No przysięgam! Zobacz, czy Ślązacy to Polacy? Czy Ślązacy byli wese... Czy Ślązacy to naród? Co się stało z Niemcami na Śląsku? Co jest kurwa? Ty, to jest jakaś sekta? Jezus, ja absolutnie nie mam pojęcia... Przepraszam.
Obraziłeś Ślązaków. Wozy z węglem już po ciebie jadą.
Dobra, koniec. Koniec yy, z, z, z tych tematów.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Zostaw Eśwordów, niech se tam kopią w spokoju i jedzą co chcą madgę.
A z tego co wiem, to jakaś była <laughs> historia, że a to teraz a propos innej grupy społecznej w Polsce, że kiedyś e, górale zdradzili Polskę podobno. Nie znam tej historii, ale myślę, że możemy o tym na Kicku pogadać. Tak było? Doedukujemy się. xntentacion, kanał, kanał yy, popularno-naukowy.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Doszkolimy się poważnie a propos Ślązaków i górali.
Wygoogluj sobie czarną Madonnę, przecież widać, że to jest Maryjka, co dopiero z szychty w kopalni wyszła.
Czarna Madonna?
O kurwa, to istnieje. Ja pierdykam! Nie, to fake, kurwa? Obraz Matka Boska, Jasna Czarnogóra, Czarna Madonna. Stary, ja absolutnie nie wiedziałem, o co chodzi. Stąpasz po ciężkim lodzie? Słuchajcie, ja autentycznie nawet nie, nie rozumiem, o co chodzi. I nie troluję. Dobra, koniec. Nie, koniec tematu. Bo ja naprawdę nie wiem, czy to jest żart, czy nie.
Ja muszę ten film zobaczyć. Gdzie jest ten szklana cały?
No. Ja pierdolę.
Kurwa, ja zaraz... Pokaż go.
Brawo, brawo dla redakcji.
Witamy w Co to za dymy tutaj są niepotrzebne?
Kolejna drama. Z gówna ulepiona.
Ja muszę to zobaczyć.
Ktoś pierdala węgiel, a ktoś pierdala gówno. Brawo, drama węglowa. Żółta karteczka. Nie dla mnie, kurwa, dla szklany. Wkurwiłeś Bonkola, szklana. Drama z węgla ulepiona. Jeszcze jedno muszę powiedzieć, bo ja czytam czat Bonkola i były momentami rzeczy, gdzie widzowie dyskutowali o węglu na czacie. I jeden do drugiego pisał, że na moim kanale wyśmiewamy węgiel, bo ogląda to jebana patologia. Także być może to jest po prostu inna podgrupa Twitcha, z którą nie mamy za dużo wspólnego i nadajemy na innych falach po prostu, nie? Może u Bonkola jest bardziej inna społeczność, tak? Ja nie mam nic do Roxany Węgiel, ani do Ślązaków. <laughs> I nie powiem tego, co tam napisaliście na czacie. U ciebie jest bardzo młoda widownia i nie łapie, że gość memuje. No to powiem tak, jeżeli gość memuje, to ja też tego nie łapię, bo w pewnym momencie się zacząłem zastanawiać, czy on troluje, czy nie. Bo nie wiem. Naprawdę nie wiem, rzadko nie wiem, kiedy on memuje, kiedy ktoś memuje, a teraz nie wiem.
Dobra. Yy, co się dzieje? Piotr Maciejczak z kanału Piotr Maciejczak, moi drodzy, tak. Piotr Maciejczak z kanału Piotr Maciejczak. Dzisiaj zrobiłem taki wielki dzban.
Dobra, czy ktoś ogląda na tyle Bonkola, żeby powiedzieć, czy on trollował, czy nie?
Słuchajcie, herbaty, bo z od rana tak mnie gardło bolało i trzeba było... Właśnie, X N, to zapisz się na pizzę, jak już co. Jak zapiszesz się na pizzę X N, e, na Pizza Day i
Chciałem się zapisać na Pizza Day,
Nie trollował.
zrobisz ją na live'ie,
ale nie, wtedy nie ma.
Je węgiel true story.
to jest gitara siema, co?
Ale mogę zrobić na przykład dzień przed, o.
Pizzę szachową. Kurwa, przecież jak ty, akurat by się wpasowała. Pizza szachowa, bo jest temat gamingowy.
Kurwa, napisałem pizda! Pizda Day, bo chciałem...
Gamingowo y, coś tam.
Ja pierdolę.
Chciałem się zapisać na Pizza Day, ale mnie wtedy nie ma. Mogę zrobić... Słuchaj, tak, są, jest kilka osób, które robi dzień wcześniej bądź dzień później, ale żeby to nie było więcej niż jeden dzień, bo my chcemy już zacząć montować później ten kolaż tych shotów, nie? Więc jak zrobisz nawet wcześniej jeden dzień, to nawet lepiej, to zrobisz sobie na live, wiesz, będą szoty i gitara, nie?
Dobra, to wezmę udział w ramach oficjalnego statementu, że nie mam złej krwi do ciebie.
I, i, i będzie git. Tylko że ten dzień to tak po prostu robię, bo sobota, sprawdziłem terminy, nie? Nie dzieje się wtedy, nie ma I M-u, bo I M jest tydzień później.
Pierdolnę węglową pizzę, spalę ją na wiór, kurwa.
Ogólnie, bo jeszcze tak, dla, dla tych osób, które nie wiedzą, o co chodzi z tym Pizza Dayem, dlaczego on jest w ten dzień.
<laughs> Nie, dobra, żartowałem, żartowałem.
Tydzień temu było jakiś dzień pizzy międzynarodowy. Oprócz tego jeszcze dwa razy do roku jest święto pizzy, dzień pizzy i jeszcze kurwa jakiś interkontynental pizzy. Więc generalnie to jest trochę jak z imię.
Ale z drugiej strony, jak on ma mnie wziąć na poważnie, jak napisałem pizda day, a po prostu jak piszesz day, to tam jest literka D. Wygląda, jakbym specjalnie to zrobił, ale...
Z tym Pizza Dayem akurat wybrałem taki termin trochę, bo, bo tutaj Intel Extreme Masters, tam jakieś Antosie robi suchar, tu wcześniej coś jeszcze.
Dobra. Tłumacz. Ze śląskiego da się tłumaczyć? Jest śląski język?
No dobra, zobaczmy, co to jest. Dobra, wezmę udział w ramach oficjalnego statementu, że nie mam złej krwi.
Tłumacz ze śląskiego.
Ja już to widzę, jak kurwa ty tam węgiel dasz na tą pizzę. To będzie twój oficjalny statement.
Ja pier...
Bonkol, w ramach pogodzenia chce ci się pokazać, że solidaryzuje się, jem też pizzę z węglem.
Obiecuję, że dam z siebie sto procent i pizza będzie szachowa,
To będzie jego statement. Lecimy.
Witamy w Twitchowych wiadomościach.
nie węglowa.
Kłopoty Gerbera na Summoner's Rift.
Pozdrawiam.
Remigiusz over Poupusz. Nie daje rady wtaczać
Dobra.
Aha.
dziecka na wyższe rangi. Mamon i Cinkrof pogodzeni.
Obiecuję i że dają moje sto procent, a pizza będzie oparta na szachach, a nie
Prezentacja Bogusia, kotka za dwadzieścia trzy
A da
węglo.
koła złotych.
się prędkość?
Raz, dwa, trzy bungee z byłymi braćmi, przez co wynikła lekka spinka z pamiętliwym Bonkolem.
Uwaga.
Widzowie Popa jęczeli staremu wyjadaczowi
Co? Oho! A, o popa chodziło. Dobra, dobra.
na czacie, by ten pomógł nie do końca sprytnemu streamerowi przejść grę dla dzieci.
Jak zmienić to mięso w O H V? Słuchaj, Xen, po pierwsze,
Kurwa, tyle pieniędzy w takim momencie?
Dorzucam się na ten komputer marzeń.
dlaczego mam mu pomagać, skoro on ma kilka tysięcy widzów na live'ie, żeby mu pomagać?
Ja pikole, dziękuję za stówę.
Ej, ale faktycznie, no ja podtrzymuję to.
Zaczyna się. Dziękuję pięknie. One of team. Dziękuję za stówę.
W sensie, żeby była interakcja. Mogli, to po pierwsze. Po drugie, ee, no raczej Popo nie chce mojej pomocy, bo no, po jakichś takich hasłach wobec mnie i on i z jego ekipy ee,
A, to o to chodzi, że nie ma ekipy, okej.
obraźliwych wobec mnie, to raczej tak średnio bym chciał pomagać. Mm, no to po, po drugie, a po trzecie, ja wychodzę z założenia, że jak ktoś nie potrafi czegoś zrobić samemu od razu, to musi popróbować więcej, a jeśli mimo wielu prób dalej czegoś nie potrafi, może się do czegoś nie nadaje.
Odpowiedź do Bonkola. Już nie mam ekipy.
<laughs> Jezu.
Ja tam go lubię, nie? Mimo że kiedyś powiedziałem, że je węgiel. To ja tam go
Oj, to jest żart, no ja wiem. Generalnie już, tak, słuchajcie, umówmy się. Żartu z jedzenia węgla już się nie da wyzbyć. E, tylko jest kwestia taka, że jeżeli ktoś... E, już wam powiem, dlaczego ogólnie był taki smród, bo to nie było coś takiego, że streamerzy sobie gadali, albo widzowie mówili, cześć Bonkol, coś tam, jesz węgiel, tylko e, wchodzili w taki sposób, że widać było pierwszą wiadomość na czacie.
E, I potem można było sprawdzić, już teraz ta wtyczka nie działa, ile godzin ma u kogo, więc wiedziałem, z jakiej ekipy wchodzi. I przeważnie to były bardzo obraźliwe teksty. To nie był takie, że a jesz węgiel, bo to jest tylko jedno, jedno zdanie.
Okej.
Ale to było coś takiego, ej ty jebany kurwa, coś tam, wiesz, taka cała wiązanka. Jakby totalnie niepotrzebnie, nie? Bo myślę, że chyba oni nie gadali tak na live'ach, żeby mnie tak jebać, nie? Tylko, wiecie, mówili jakiś żart wobec streamera, a o widzowie kurwa nieogarnięci, nie? Troglodyci szli i dopierdalali jeszcze więcej.
Lubię, nic do niego nie mam.
Na co Bonkol zareagował kpiąco i pamiętliwie podszczypując Piotrka za stare czasy, gdy śmiano się, iż Ślązak wpierdala węgiel.
Oho!
Ja tam
Znaczy to żarty z węgla to już jest przestarzałe, to już nieważne.
nic do niego nie mam.
Nawet szacunku, tak?
Odpowiedź.
<laughs> Nie, no to ekipy już nie ma, ale...
Tak jest, no.
Czy wiecie, no, to nie o to chodzi. Tam najwięcej miesza, moi drodzy, Japczan, troglodyta naczelny.
O! Tak.
Który po prostu nie bierze jeńców, jeśli chodzi o głupie pierdolenie. Więc to niestety jakby bardzo dużo właśnie od Japczana pochodziło wyzwisk w moim kierunku i też takiej agresywności społeczności, która później przechodziła na mój czat. No, ale jak chłopaki już razem nie robią, no to wiesz, to może też faktycznie ich razem wrzucenie do jednego wora na ten moment już jest nietaktem.
Chodzeni zostali Cinkrof i
Dobra. Czyli oficjalny statement Bonkola a propos węgla jest taki, że może go jeść pod warunkiem, że nie jest to wulgarne. Czyli Bonkol ma dystans do węgla. Dziękuję, do widzenia.